To jest Kowalewa Trzebuchowska, słucham. Z kim jeszcze raz? Ale nie ma w tej chwili takiej osoby u nas. Ale pan chciał. Ja rozumiem, ale ja mówię, nie ma w tej chwili pana Wińskiego w pracy, z tego co ja wiem. Wie pan co, ja żadnego numeru do pana Wińskiego nie ma. Lepiej, żeby pan zadzwonił do kadrowej w godzinach od 7 do 15, to poda panu inny numer. No proszę uprzejmie.